Szkoda, że nie mogliśmy tam wejść, ale mam nadzieję, że w następnym odcinku się uda. Także, jeżeli filmik Wam się spodobał, nie zapomnijcie o łapce w górę i subskrypcji. Do następnego odcinka. Pa, pa! Ojejku, za kilka dni święta, a ja w ogóle nie mam ozdobionego pokoju. Fajnie by było dzisiaj, ale jest już późna godzina. Pójdę spać i jutro ozdobię. Hej kochani, witajcie na moim kanale. Dzisiaj jest dość nietypowo, ponieważ jesteśmy w moim pokoju. I co będziemy robić? Będziemy go ozdabiać na święta Bożego Narodzenia. I co? I nie przedłużając, chodźmy po ozdoby. Ogólnie pomyślałam sobie, że w tym roku mogę zrobić mega świąteczny pokój. I mam nadzieję, że uda nam się zrobić najbardziej świąteczny pokój na polskim YouTubie. Oglądałam różne vlogmasy i żaden nie przypadł mi do gustu, więc postanowiłam ozdobić mój pokój na własny sposób. Dlatego kupiłam mnóstwo ozdób, które nawet nie wiem, czy mi się przydadzą. Dobra, skoro wszystkie ozdoby są już przyniesione, są tutaj za mną, to możemy zabierać się do pracy. Myślałam, żeby zacząć dekorowanie pokoju od łóżka i tej półki na górze, ale chyba zacznę od tej półki, bo nie chcę pobrudzić udekorowanego łóżka. Więc pomyślałam sobie, że girlandę można opleść takimi lampeczkami i mam nadzieję, że to fajnie będzie wyglądało. Aha. Aha, myślałam, że to trochę krótsze. No nic, no przytnę. Dobra, czyli teraz pora na najtrudniejsze, czyli przeplatanie. I mam nadzieję, że się nie będę musiała denerwować. Ogólnie myślałam, że te lampeczki będą trochę krótsze, no ale się chyba przeliczyłam. Ale za to mam plan B i mam takie fajne lampeczki, które mi prawie uciekły, ale czemu tu nie ma jednej lampki? Okej, nieważne. I mam nadzieję, że to fajnie będzie wyglądało.
Chestnut roasting, Jack Frost nipping at your nose.
A więc lampeczki prezentują się tak, na szczęście ta kuleczka się znalazła, a teraz zabieramy się za łóżko. Co do łóżka, plan mam taki, żeby nakryć je kocem, który mam tutaj, oraz położyć na nim poduszki, które są za mną.
Said many times, many ways, Merry Christmas to you.
Boże, ale to super wyszło! Mam nadzieję, że dzisiaj sobie usiądę i pooglądam Netflixa. O, zobaczcie, nawet mam podobne skarpety do koca. Myślałam, żeby na tej szafeczce obok łóżka, na której teraz siedzę, zrobić to samo, co na półeczce nad łóżkiem, ale teraz z kolorowymi lampeczkami, o których myślałam na samym początku.
Many times, many ways, Merry Christmas to you.
Uff. Myślałam, że to będzie łatwiejsze. A jestem dopiero w połowie. Jej! W końcu się udało! Wow!
Although it's been said many times, many ways, Merry Christmas to you.
A więc efekt wyszedł taki, jakiego oczekiwałam. Opłacało się troszeczkę nad tym popracować. Mimo wszystko brakuje mi tu czegoś. I myślę, że mój puszysty koleżka mi w tym pomoże. Jeśli chodzi o prawą stronę pokoju, mam pomysł podobny do poprzedniego. Czyli tutaj ułożyłabym girlandę z lampeczkami i takie w pustych tak miejscach, bo to tak będzie się ciągnęło aż przez te dwie szafki, które tutaj są. Są takie dwie szafki i po prostu tutaj będą tak się ciągnęły te girlandy z lampeczkami i z przodu będzie tak pusto, dlatego pomyślałam, że można by było troszeczkę to uzupełnić i po prostu postawić tutaj kilka ozdób. Będzie tak fajnie. Światełka mam, girlandę mam. Oła, aha, girlandę mam. Czemu to takie długie? No to czeka mnie długa noc.
Wow, ten pokój z ozdoby na ozdobę wygląda coraz lepiej. I ma się wrażenie, że te girlandy tworzą tak jakby kontury pokoju, dzięki czemu wygląda to ekstra. To może zaczniemy od tej strony i wydaje mi się, że to jest najfajniejsze miejsce na najważniejszy element świąt, czyli choinkę. Pomyślałam, że jak choinka jest goła, to trzeba ją ubrać, jak zwykłą choinkę. No to kupiłam takie różowe bombki, bo wiecie, że to jest mój ulubiony kolor, no to właśnie pierwsze je zobaczyłam i po prostu musiałam je kupić. I kolejne to są takie brokatowe, które uwielbiam. <laughs> Choineczka prezentuje się tak, mi się bardzo podoba. Tutaj natomiast postawię renifera, taką misę renifera i załóżmy, że to jest tancerz. A tancerz stąd się wzięło, że po prostu Mikołaj nazwał tak swojego renifera. No i tak. A tutaj wsypię po prostu pierniki do tego i będę sobie podjadała. Tutaj postawię takiego bałwanika i on taki słodziutki jest i po prostu do niego włożę taką elektryczną świeczuszkę, która imituje prawdziwy ogień. Święta kojarzą nam się z lampeczkami, dlatego mam tutaj bardzo długie lampeczki i mam taki plan, żeby tymi lampeczkami opleść tą szafkę tam na górze i tutaj, jeszcze tutaj są takie dwie szafki, no to żeby je tak opleść tymi lampeczkami długimi, tak w ciągu jednym. Myślałam, że to będzie bardziej bezpieczne, ale jest strasznie wysoko i się boję, że spadnę. Ale mam nadzieję, nie będę patrzyła w dół. Wiem, że to nie jest duża jakaś wysokość, ale wolę nie. Biurko na chwilę obecną prezentuje się tak. Myślałam, że się napracuję i nic z tego nie wyjdzie, ale mi się bardzo podoba i naprawdę wyszło przepięknie. Kolejnym punktem naszej wycieczki po dekorowaniu pokoju jest zawieszenie girlandy na półeczce. Najtrudniejsze mamy za sobą, teraz zostało tylko najłatwiejsze. I chciałabym na biurko postawić taką ładną choineczkę. Tutaj w rogu ustawić dwa lampiony, żeby nie było tak pusto.
Oraz na sam koniec zapalić w mini kominku. A więc to by było na tyle z dzisiejszego dekorowania pokoju. A ja Wam życzę wesołych świąt, dużo robuxów, pełno fajnych prezentów pod choinką, dużo zdrowia, zwłaszcza w tych czasach, i mile spędzonego czasu z rodziną. Dlatego do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa, pa!
Chestnut roasting, Jack Frost nipping at your nose. So I'm offering this simple phrase. Although it's been said many times, many ways, Merry Christmas to you. Chestnut roasting, Jack Frost nipping at your nose. So I'm offering this simple phrase. Although it's been said many times, many ways, Merry Christmas to you. Chestnut roasting, Jack Frost nipping at your nose. So I'm offering this simple phrase. Although it's been said many times, many ways, Merry Christmas to you.
Ojejku, tak późno? Ten czas tak szybko zleciał, że nawet nie wiem kiedy. No nic, trzeba się wyspać, bo jutro jest Wigilia.
Jack Frost nipping at your nose. So I'm